Hejka wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z luźnym vlogaskiem, takiego mojego luźnego dnia typowego, jak sobie siedzę, pracuję, yy, gotuję, ćwiczę i wszystko inne. Ogólnie no to już Wam nie pokażę, jak ćwiczę, bo o, wstałam dzisiaj o piątej trzydzieści, byłam na siłowni, potem zabrałam się za pracę i stwierdziłam, nagram vloga. No, także teraz zabieram się za robienie obiadu, więc przejdziemy do kuchni. I na obiad przyrządzam spaghetti pomidorowe, takich z prawdziwych pomidorów, takich bez skórki, obranych świeżo, świeżutkich, malinowych. No po prostu takie spaghetti jest moim zdaniem najlepsze. Miam. Jeszcze jakby była taka odrobinka sera, to już w ogóle byłoby o, no, ale no niestety. <laughs> E, I co dalej? Więc tak, jak możecie zauważyć, pomidory są już obrane. Ja je ogólnie zalałam wrzątkiem, przykryłam tak na chyba, nie wiem, siedem minut, pięć, siedem minut. I skóreczka odeszła raz, dwa, teraz je pięknie pokroję. Oczywiście tutaj usunę te zielone takie, no jak to się nazywa? No mniejsza, wiecie o co chodzi. E, no i będę je smażyła na patelni tak długo, aż się nie zredukują na sos. A tutaj robi mi się spaghetti, które już jest praktycznie dobre. I ogólnie taki fajny protip, nie wiem, może o tym słyszeliście, żeby dodać trochę oliwy bądź oleju, odrobinkę do wody, wtedy macie ten makaron taki leisty, nieposklejany i to naprawdę idealnie do spaghetti się nadaje. I tutaj mam patelnię i bez żadnego oleju po prostu te pomidory będą się redukować. Ewentualnie potem już do całości można dodać jakąś oliwę z oliwek, żeby to wszystko fajnie smakowało tak włosko. Także no, na razie to będzie się trochę redukować. Ustawiłam na szóstkę, ale wydaje mi się, że no tak z dwadzieścia minut to się może redukować. I mam gotowy makaron. Musicie zauważyć, jest w ogóle dwukolorowy, przez to, że dałam taki, bo miałam resztkę. I to jest jakiś tam zwykły z Lidla. I teraz dopiero się skapnęłam, że ja myślałam, że one są takie same, identyczne, a się okazało, że zobaczcie, ten jest dwuminutowy, dwuminutowy w ogóle, masakra, a ten jest jakiś zwykły. Ja dodałam ten dwuminutowy i przez to, że dodałam ten, a ten musi się gotować siedem, a ten yy, dwie minuty tylko, to jeden jest taki zbyt trochę rosołowy, a drugi jest al dente idealny. Także no troszkę lipka. Wiem, że teraz może się wydawać, że są to duże kawały, zbyt duże, ale jak to wszystko się zredukuje, to się zrobi taka paćka, więc o to to się nawet w ogóle nie martwię. E, jeśli chodzi o przyprawy, to co ja tutaj ciekawego dodaję? Na pewno oregano, ale muszę teraz znaleźć wszystkie moje przyprawy. Ok, mam oregano, Ostatnie moje ulubione zioła toskańskie. No i sól i pieprz i to chyba będzie na tyle. A, no i oczywiście czosnek. Ale czosnek, wiecie co? Ja chyba dodam zwykły w ząbku. Ogólnie z racji tego, że jestem na diecie, powinnam mieć w sumie ciemny makaron. Moje pranie z tyłu. Ale ciemny makaron spaghetti to według mnie nie smakuje w ogóle jak spaghetti. Jest po prostu tak niedobry. Ja nie lubię, nie przepadam i nie jadam. Wszystkie inne tam penne, świderki, inne te, no to jak najbardziej. Mam jakieś tam soczewice, ciecierzycy i w ogóle, ale mm, mm, spaghetti nie ma mowy. A jak już tak mówię o tych makaronach, to Wam pokażę. Ogólnie tak, ten bardzo lubię. Makaron wege z mąki sto procent soczewicy. On tam jakiś za tani nie jest, bo za dwieście pięćdziesiąt gram zapłacicie siedem złotych. Ale patrzcie, jaki on ma zarąbisty skład i jakie super wartości odżywcze. On w ogóle w stu gramach ma tylko sto pięćdziesiąt kalorii. No bardzo nie jest jakoś mega mało. Ale jeśli chodzi o tłuszcz, to ma zero przecinek osiem grama tłuszczu, węglowodany dwadzieścia trzy, ale co najlepsze, to zobaczcie, ile ma białka, no bo jednak mamy soczewicę, nie? Mamy ze świeżego jarmużu, on ogólnie ma czterysta gramów, tak? No, ma czterysta gramów i był tańszy niż ten, co ma dwieście pięćdziesiąt. Ale ogólnie ten jest odrobinkę gorszy, bo no białka może ma tyle samo, ale zobaczcie, że jak chcecie uciąć sobie węgle na diecie, to ten węglowodanów ma siedemdziesiąt sześć gram, a ten węglowodanów ma tylko dwadzieścia trzy gramy, także to jest ogromna różnica. Ten też jest bardzo fajny, jakaś super alternatywa, ja polecam. Byłam dzisiaj w Avenidzie i jak możecie zauważyć, tutaj mam takie cute rzeczy, bo idę w piątek na roczek. Mam nadzieję, że nikt z rodziny mnie nie ogląda, bo będzie mały przypał. Tutaj mam też takie cute buciki, ale to w sumie nie pokazuję już nic więcej. E, I co chciałam powiedzieć, że tutaj mam papier i w ogóle jak na to patrzę, to mi się przypominają święta. Ale powiem Wam, że jak byłam w Action, w Pep, nie, w Pepku może nie, ale w Action wszystko już jest praktycznie typowo pod święta. Kalendarze adwentowe. Oprócz kalendarzy adwentowych mamy nawet serwetki ze świętymi Mikołajami, bombki, boże łańcuchy, wszystko na święta. No bez przesady, ja uważam, że to jest za wcześnie. Moim zdaniem taka idealny moment, idealna pora, żeby wszystko rozpakować, żeby faktycznie wyłożyć na te półki, to jest chyba moment po Wszystkich Świętych, e, coś takiego. Bo wydaje mi się, że tak, no teraz mamy Halloween, w sensie czas Halloween przyjdzie, no to rzeczy halloweenowe. Potem e, faktycznie te znicze wszędzie są i w ogóle. Potem ewentualnie jeszcze te Andrzejki, ale te Andrzejki to już mniej. No i ja ogólnie dla mnie czas świąteczny zaczyna się pierwszego grudnia, gdy po prostu skończy się listopad, e, skończą i już jest po tych Andrzejkach, zaczyna się adwent. No i wtedy dla mnie jest czas świąteczny, ale nie dwudziestego drugiego września, no ludzie. Ja nie wiem, czy oni, a może oni się boją po prostu, że znowu sklepy pozamykają i żeby ludzie już porobili zapasy na święta.
No w sumie to nie byłoby głupie. I mam też taką deskę, którą w sumie kup-, deskę, taki blacik, kupiłam właśnie też w Action za chyba szesnaście złotych. I takie różyczki, ogólnie to kupiłam do zdjęcia z Paese i wsadziłam tu teraz jabłka i banany, ale wydaje mi się, że to jest taki fajny stolik okazyjny, w sensie, że poukładam sobie tutaj dynię, jak sobie kupię, że tak pod jesień, a tam już potem pod y, zimę też może ewentualnie jakąś świeczkę, tylko ja za bardzo świeczkowa to ja nie jestem, y, ale że tak może stała, ładnie wyglądała, to może być. No więc tak wydaje mi się, że będę miała taką wystawkę y, okazyjną, typu wiosna, lato, jesień, zima, wszystko podpasowane pod daną porę roku. Oprócz tego chciałam Wam pokazać paczki, bo dzisiaj na moim Instagramie, tutaj macie Instagrama, ruszyło rozdanie, gdzie po prostu są do wygrania dwie paczki z Paese. W jednej znajduje się rozświetlacz, paletka, rozświetlacz w płynie i puder, a w drugiej znajduje się ten zestaw Contour Duo z y, też Glow Duo, rozświetlacz w płynie i pomadka. Także tutaj mamy te dwie rzeczy i dwie osoby mogą wygrać. Rozdanie trwa do dwudziestego szóstego września do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Zasady macie pod zdjęciem, także zachęcam, bo naprawdę można wygrać fajne rzeczy. Jest bardzo ślicznie zapakowana paczka i może trafić do kogoś z Was. I tak wygląda gotowy posiłek. Mam tutaj pomieszany ten makaron spaghetti, pomidory świeże, czosnek i przyprawy. Ogólnie u mnie spaghetti zjedzone i teraz wyciągam rolki i jadę do parku na rolki, dlatego że jest dwadzieścia siedem stopni, rozumiecie, to dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni, w ogóle się przed chwilą niedawno skapnęłam, że dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni i e, jadę sobie jeszcze pojeździć na rolkach, korzystać z pogody, póki ona jest, także jedziemy. Zmiana planów, miałam jeździć na rolkach, ale stwierdziłam, że już dawno, już ostatnio mieliśmy sobie kupić piłkę do kosza i teraz poszliśmy do Avenidy, kupiliśmy jakąś tam losową piłkę do kosza i idziemy grać w kosza. Ja właśnie wróciłam do mieszkania i zaraz będę sobie robić jakąś kolację, takiego jakiegoś koka sobie tutaj zaplotłam. I potem jak będę, jak zjem kolację, to zabieram się za montaż filmiku i albo nagram dla Was jakiś nowy filmik, makijażowy raczej, jakby coś takiego, albo zrobię makijaż. Albo nagram filmik, jak robię makijaż.
Hmm. No coś się wymyśli, dobra. Teraz zabieram się za robienie jedzenia, bo jestem głodna. Tutaj indyka smażonego, warzywa na patelni z roszponką, szynkę, dlatego że potrzebuję dużo białka e, i troszkę pesto. I poza tym tu jeszcze mam taki sos do e, tego kurczaka ze skyru i takiego sosu czosnkowego. Mogę Wam pokazać zresztą w paczce. Z Prymat takie cudo, czosnkowy Cezar. No, także zabieram się za jedzenie. No i ja tak sobie jem i cały czas nie dowierzam, że już jest pierwszy dzień jesieni, ale z drugiej strony jest dopiero pierwszy dzień jesieni, a w sklepach już są gwiazdory. Hm. No dobra, mniejsza. Ja tak sobie jem i oglądam Magdę Gessler. Ogólnie Magdę Gessler, Kuchenne Rewolucje. Myślałam, że będzie leciał już Top Model, bo wiem, że chyba w poniedziałki wychodzi Top Model. Znaczy kiedyś wychodził w poniedziałki, a czy teraz też wychodzi w poniedziałki, to nie wiem. E, ale liczyłam, że już będzie na playerze, a na razie no, jestem zmuszona oglądać Magdę Gessler. Także jem sobie i oglądam Kuchenne Rewolucje. O, właśnie reklama się skończyła. No dobra, ja zjadłam i zaczynam montować filmik i raczej nagram kolejny, jak już wrzucę ten. Także zaraz zabieram się pewnie za też nagrywanie, więc będę się z Wami już powoli żegnać. I co jeszcze oprócz tego? A, tak sobie już dzisiaj myślałam właśnie, jak weszłam tego Action i mówię sobie, no nie, ja nie popieram tego, że już są te wszystkie y, gwiazdorki i inne dekoracje świąteczne, bo potem nie czuć tego klimatu świąt, ale z drugiej strony zaczęłam sobie myśleć o vlogmasach, że może w tym roku by mi się udało wreszcie nagrać vlogmasy, bym codziennie nagrywała, tak się fajnie nastawiła do tych świąt. Muszę coś fajnego wymyślić na ten okres. Kurde, mega już myślę o vlogmasach i na razie jestem najarana. Mówię, ale bym chciała nagrać vlogmasy. Hmm, mega by to było. No dobra, mniejsza. Ja się z Wami już powoli żegnam. Zabieram się teraz do pracy, będę montować filmik, a potem nagrywać kolejny filmik. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Życzę Wam oczywiście miłego dnia bądź wieczoru, w zależności jakiej porze to oglądacie. I do zobaczenia.